To już będzie kolejny film z tej serii, gdzie pokazuję mało znane marki, które oferują świetną jakość. I przy okazji chciałabym jeszcze wrócić do tematu quiet luxury, czyli dyskretnego luksusu. Ja wiem, że ten trend już powoli przemija, ludzie się już oswoili z tym terminem, ale ja nadal uważam, że dyskusja o jakości, o tym, za co płacimy w tych ubraniach, jest ważna i zawsze będzie aktualna. Dlatego wybrałam dzisiaj takie marki, które oferują naprawdę, naprawdę świetną jakość. Na przykład jedna z tych marek szczyci się tym, że nie ma brandingu, że nie ma logo, a jednocześnie oferuje naprawdę wysoką jakość produktów, bo oni mają taki model, że docierają do tych samych producentów, u których zamawiają znane domy mody. Inna marka poszła w kierunku oferowania jakości za jak najbardziej rozsądną cenę, jak najszerszej ilości ludzi. I zacznijmy od tej drugiej marki, bo tak się składa, że posiadam dwie rzeczy z niej. To jest marka, która jest bardzo popularna w U S A, a w Polsce dopiero nabieramy świadomości o tym, że ona istnieje. Oni oferują wysyłkę do Polski, często za zero złotych. Polecam spojrzeć na ich stronę i to jest marka Everlane. Oni mają naprawdę świetne basiki. W zasadzie chyba z tego zasłynęli, z bardzo dobrej jakości t-shirtów. Można tą markę znaleźć już powoli na Vinted i w innych miejscach. Tylko że powiem Wam, oni mają tak super promocje nieraz, jakieś Black Friday, Cyber Monday i tak dalej. Czasami po prostu opłaca się wejść do nich na stronę i bezpośrednio od nich zamówić. Ja tak zrobiłam na początku tego roku, zamówiłam sobie od nich dwie pary spodni. Jestem z nich bardzo zadowolona, one trzymają formę, wiadomo, sto procent bawełna. Przez to, że nie mają żadnych domieszek elastanu, one nie zmienią kształtu i nie wypchają się po czasie. One cały czas <laughs> będą wyglądały tak, jak wyglądają. No i czuć, że to są spodnie po prostu robocze. Dżinsy to kiedyś były spodnie do zadań specjalnych i właśnie wtedy były ze sto procent bawełny, żeby się nie zniszczyły. Więc jeżeli szukacie szerszych spodni, nie rurek, które wytrzymają wszystko, to polecam patrzeć na sto procent bawełny. No dla mnie to była okazja, bo z tego co się orientuję, w podobnej cenie mamy spodnie w Zarze, które jakością nie są nawet ani trochę zbliżone do tego, co kupiłam. W kolejnym sklepie znajdziecie nie tylko rzeczy basicowe, które wyglądają naprawdę porządnie, ale też bardzo eleganckie rzeczy, zestawy, bardzo eleganckie żakiety, sukienki, piękne, wełniane i kaszmirowe swetry. I tutaj jest podobna historia jak z Everlane. W tym sklepie możecie się natknąć na naprawdę dobre promocje. Z tego, co się zorientowałam, on nawet nie jest zbyt popularny w U S A, ani generalnie na zachodzie. Dopiero zyskuje popularność, Ale działa już od bardzo dawna, więc to jest zastanawiające. To był naprawdę taki quiet luxury sklep, o którym mało kto wiedział. W każdym razie chodzi o markę Goelie i nie wiem, czy to się tak czyta, poprawcie mnie w razie czego. Z tego, co widzę po zdjęciach, po tym jak to wzornictwo wygląda, to są naprawdę fajne rzeczy. Składy też mają często rewelacyjne, więc polecam zajrzeć. Ja bym wybrała ten sklep, gdybym miała kupić coś na specjalną okazję, ale też zaopatrzyć swoją szafę właśnie w basicowe rzeczy. Jeżeli brakowałoby mi ładnych topów, które mogę nosić na co dzień, fajnych spodni, które są z dobrych materiałów, no to raczej tam bym zajrzała. Chyba o tym nie mówiłam, ale zbieram się do wymiany swoich sztybletów, które są podporą mojej całej szafy. To są buty, których najczęściej używam. No, ich czas powoli dobiega końca. Byłam ostatnio u szewca, żeby je trochę podreperował. W każdym razie zbieram różne sklepy, zbieram różne strony internetowe, które sprzedają świetnej jakości buty, żeby być gotową na ewentualną promocję. I ostatnio znowu taki sklep dodałam do swojej długiej listy. I ten sklep to Beckett Simonon. Nie słyszałam w ogóle o nim wcześniej, ale z tego, co widziałam, to oferują naprawdę genialną jakość. Zresztą wystarczy spojrzeć na te zdjęcia. Według opisów oferują buty ze skóry full grain leather. Jeżeli nie wiecie, co to jest, to odsyłam do filmu o jakości butów. To jest generalnie rzadkość. Miewają też super promocje. Na przykład ostatnio mieli taką promocję, że wszystkie buty sznurowane były za sto sześćdziesiąt dziewięć dolarów. Ja potrafiłam znaleźć buty w takiej cenie w polskich sklepach, w galeriach i tak dalej, z których wyłaził klej, które miały w ogóle koszmarny kształt, wyglądały strasznie tanio, jakby były zrobione w Chinach i ktoś sobie właśnie żądał za te buty około pięciuset złotych. Dla mnie coś takiego to jest niedopuszczalne i dlatego właśnie szukam takich stron, gdzie kiedy wiem, że na przykład za rok, za dwa lata czeka mnie zakup butów, zdążę sobie uzbierać tą kwotę pomalutku i wtedy kupić takie buty, które będą mi służyły naprawdę bardzo długo. Mam dla Was małą niespodziankę. Od miesiąca pracowałam nad miejscem, w którym będzie jeszcze więcej darmowej wiedzy o modzie, więcej o budowaniu osobistego stylu i w którym będą rzeczy, których ja z reguły na YouTube nie publikuję i nigdy nie zamierzam. Więc stworzyłam stronę internetową i newsletter. W tym newsletterze raz na dwa tygodnie, <laughs> żeby nie zaspamować Ci skrzynki, znajdziesz porady, które będą łatwe do wdrożenia, które realnie wpłyną na to, że w Twojej szafie zrobi się porządek, w Twojej szafie będą lepsze rzeczy. Ten stylowy newsletter to będzie taka wiedza w pigułce, więc zapraszam Cię serdecznie na stronę, to wszystko będzie w opisie, no i do zapisania się. A, i jeszcze jedno, ja czytam każdego maila, więc jeżeli masz jakieś zagwozdki modowe, jakieś pytania, czy ogólnie sugestie, to skontaktuj się ze mną koniecznie.
I ostatni sklep to jest dla mnie totalny hit i jeżeli znacie podobne, to koniecznie dajcie znać w komentarzu, bo ja zbieram takie informacje. No ale o co chodzi? Słuchajcie, wejdziecie na stronę italic kropka com, wejdziecie sobie w dowolny produkt i teraz są tam dwie super sekcje. Jedna, którą tu widzicie, pokazuje, jakie marki zaopatrywały się wcześniej u tego producenta. Druga sekcja to, mam wrażenie, zabieg marketingowy, <laughs> niemniej i tak ciekawie się to czyta. Możecie zobaczyć, ile podobna rzecz kosztowałaby w znanej marce. Na przykład ten sweterek tutaj kosztuje tyle, ale macie też porównanie, ile kosztuje u Max Mary albo Brunello Cucinelli. Talic będzie sklepem, do którego niedługo zajrzę, bo upatrzyłam tam sobie super okulary, które wyglądają maksymalnie luksusowo i mam wrażenie, że one podbiją każdą moją stylizację. Będą też dobre i na zimę, i na lato, do takich stylówek basicowych, żeby dodać im pazura. Te okulary nie mają żadnego logo, ale widać, że to jest porządne wykonanie. To już widać nieraz na zdjęciu. Wiadomo, zdjęcia mogą być podrasowane, dlatego przekonam się, kiedy naprawdę coś stamtąd zamówię. A tymczasem zapraszam do pozostałych filmów z tej serii.